Jeszcze tak się bawią, proszę Państwa, tutaj cyganie nasi kochani z Mazowsza. Tak się bawią. Biblia, nie? Msza już też prawie nie, ale powinna być. Trasa W Z. Warszawa. Trasa W Z, trasa W Z, proszę Państwa. Grażynka idzie, Grażynka idzie. Grażynka idzie, nasza cyganeczka. Cyganeczka główna, Wisła. Państwa, zobacz, jakie to piękne wszystko, prawda? Grażynka.